Dzień dobry. <laughs> And each and every year, more than 250,000 people around the world, they are faced with this terrifying scenario. And I have to admit, before I started to work for Wings for Life, as I thought this is something that has got nothing to do with me. Spinal cord injury is something that happens to extreme sport athletes, to adrenaline junkies. This doesn't affect normal everyday people. And I had no idea how wrong I was, because the vast majority of people who suffer a spinal cord injury, they haven't taken any extra risk whatsoever. The only thing that happened to them, they were at the wrong time at the wrong place. So 50% of all the injuries are the result of everyday traffic accidents.
When Anita arrived in London to explain to me a little bit more about the foundation and what we were going to try to achieve in setting up the WingsForLife WorldRun, I absolutely fell in love with the story and the passion and the drive of the whole Wings for Life Foundation team. So it wasn't at all difficult for me to agree to be part of the whole experience.
Bartek, słuchaj, jedziesz do Kanady. Czy ty w ogóle wiesz, czy tam startowali w zeszłym roku jacyś mocni zawodnicy?
Znaczy w zeszłym roku zawodnik wygrał, miał chyba 67 km, natomiast w tym roku będzie jeden bardzo mocny zawodnik. To jest zawodnik, który w tym roku pobiegł maraton bodajże w 2:21, już nie pamiętam, on ma, robiąc półmaraton po drodze w godzina 9, to było w Houston, jest rekordzistą świata w półmaratonie w biegu z wózkiem, godzina 11, także on już wygrał dwie edycje, jedną wygrał w Turcji rok temu, 2 lata temu wygrał w Stanach, w tym roku biegnie w Kanadzie, ale myślę, że właśnie to jest zawodnik.
A ile on pobiegł?
Wiem, że pobiegł na pewno powyżej 60 km, w Turcji nie dobiegł do 70, natomiast rzeczywiście tam było bardzo gorąco. Zresztą tam czytałem jego relację, no bo grubo ponad 20 stopni, no nie dziwię mu się, że on już bardzo zwolnił po tym 60 kilometrze. Ale fajnie, no ja się cieszę, nawet będzie z kim biec. W Polsce jakby nie miałem z kim biec, biegłem sam i myślę, że jak będę miał pomoc, to też dalej uda się zabiec.
Ale ty w ogóle teraz, jak już wiesz, co to jest, czy uważasz, że jesteś w stanie teraz coś lepiej, coś zmienić, jeśli chodzi o samą strategię, a po drugie coś zmienić, jeśli chodzi o trening?
O sam trening raczej nie. Ja myślę, że raczej kontynuować ten trening. O strategię na pewno. Znaczy strategię, to co najbardziej zawiodło, to odżywianie i picie u mnie na trasie. Rzeczy ja skończyłem ten bieg, ja byłem potwornie odwodniony. Ja od 60 kilometra rzeczywiście już biegłem no, tak na granicy wytrzymałości takiej energetycznej.
I tu myślę, że jednak to odżywianie, picie w treningu na pewno, no wiesz jak jest Adam z treningiem, to zawsze można szukać jakichś kruczków, natomiast tak u mnie raczej nie ma opcji dołożenia kilometrów, no ja objętościowo bardzo dużo biegam. Akurat no, mój trening bazuje na takich biegach, przynajmniej bazował, takich długich wybieganiach w tym długim zakresie, które no, moim zdaniem idealnie pod taki bieg właśnie mnie przygotowują. Siłowo na pewno mógłbym poprawić się, czyli sprawność ogólna, to na pewno tutaj mam.
A jak ten bieg się plasuje w relacji do jakichś innych twoich ważnych startów?
Na wiosnę to jest mój główny start. Znaczy bardzo dużo startowałem w zeszłym roku, to było naprawdę kilka maratonów, ten ultra.
Co miesiąc właściwie.
Tak, to na jesieni to było praktycznie co miesiąc, skończyłem w grudniu maratonem i musiałem odpocząć. To był taki pierwszy raz, odkąd biegam, miałem rzeczywiście, no miałem przemęczony organizm. Może to nie było jakieś straszne przetrenowanie albo coś takiego, natomiast no, wychodziłem biegać i już chciałem wracać do domu. Miałem lekko dosyć. 2 miesiące miałem takiej przerwy. Ja praktycznie grudzień cały i cały styczeń nie biegałem, albo nie wiem, przebiegłem tam łącznie chyba ze 100 kilometrów.
A teraz jest przeziębiony, tak?
Tak, teraz
Ale w ogóle w jakiej jesteś tak formie, gdybyś miał...
na pewno nie jestem w takiej formie jak rok temu. Rok temu byłem w tym czasie w lepszej formie. Myślę, że teraz dychę bym przy sprzyjających wiatrach 33 minuty może bym pobiegł. Myślę, że półmaraton godzina 11, czyli ta minuta wolniej. Natomiast szybko mi ta forma wraca. Rzeczywiście ja potrenowałem solidnie tak 5 tygodni i myślę, że
Ale teraz rozumiem, że zostało tak 40 kilka dni, no i teraz już mocny trening będzie, tak?
tak.
Jak dojdziesz do...
Nie, teraz ja już od 3 tygodni jestem takim naprawdę mocnym. Od 3 tygodni to jest bardzo mocny trening. Ten tydzień robię trochę lżejszy następny i potem 3 tygodnie rzeczywiście jeszcze takiego dużej objętości, dużo ze 2 takie będę chciał wrzucić na pewno długie biegi 30-35 km w takim tempie około powiedzmy tego tempa docelowego. I potem odpocząć już ostatnie 7-10 dni do startu. Nie wiem, czy mi to pomoże, czy nie. Ja nic nie startuję przed Wingsem. Nie startuję maratonu, nie startuję półmaratonu. Z jednej strony nie będę miał wypoczęty organizm, z drugiej strony tak trochę startuję w ciemno. A nawet myślę, żeby sobie przebiec może 3 tygodnie przed albo 4, jakąś 40 też w takim tempie, nie wiem, około startowym, wingsowym, dokładnie, żeby po prostu ten organizm przyzwyczaić.
Wingsowym.
Nie będzie to dla mnie jakiś straszny wysiłek, że myślę, że szybko się bardzo potem zregeneruje, a jednak ten organizm na takie obroty wejdzie, że będzie wiedział, że on te 40 km to już jest kawałek.
Dobra, dziękuję i powodzenia.
Dzięki wielkie.